Więc jeśli mowa o takiej Perle Kaszub, przepraszam, i o inwestycji, słuchajcie, na którą chciałbym Was zaprosić, to tak naprawdę jest to pierwszy raz, gdzie będę robił taki projekt z osobami, których nie znam. Cześć moi drodzy, znajdujemy się w tej chwili w Potęgowie, czyli na Kaszubach, wiecie, na działce, w której jestem po części właścicielem, ale w większej części tej, której Wam teraz przedstawię, jest inwestor, który zamierza przeprowadzić pewną inwestycję. Dwa budynki. W tej chwili każdy z nich ma po 6 apartamentów. Jest możliwość adaptacji jeszcze poddasza. A w dniu dzisiejszym, słuchajcie, zaraz Wam powiem, gdzie byłem, aby też o tym porozmawiać. Albo teraz Wam powiem. Słuchajcie, byłem w Urzędzie Gminy na posiedzeniu Komisji Gospodarczej Urzędu Gminy Linia, gdzie przedstawiałem im projekt tego właśnie terenu, jak chcemy go zaadoptować, jak chcemy go zaprojektować i co chcielibyśmy zrobić, aby to powstało już w następnym roku. To jest, słuchajcie, inwestycja, która pochłonie do 2 milionów złotych. 2 miliony złotych dla mnie osobiście jest to dużo pieniędzy. Ja w tej chwili nie mam nawet, powiedzmy, 1/4 takich pieniędzy, ale pomyślałem sobie, że jeśli będzie grupa osób, która chciałaby zainwestować w te apartamenty, to moglibyśmy stworzyć spółkę, która by zrealizowała ten projekt. Projekt pod tytułem Perła Kaszub. Dlaczego Perła Kaszub? Bo słuchajcie, 200 metrów, przepraszam, może 300 metrów stąd, z tego miejsca, gdzie się znajduję, jest to jezioro, na której będzie niedługo wypożyczania sprzętu, być może bar gastronomiczny albo jakaś restauracja, gdzie ci ludzie z tych apartamentów, jeden budynek, drugi budynek, mogliby przez las, słuchajcie, patrzcie, przez ten las, tą ścieżką iść właśnie tam, aby tam, że tak powiem, się wykąpać, spędzić czas nad wodą, zjeść coś, może wypić drinka, albo piwo, albo kawę, albo soczek, albo lody, cokolwiek byście chcieli. Więc ja w tym odcinku chciałbym Was zaprosić do przemyślenia pewnej inwestycji, którą zamierzam zrealizować. I wtedy, jeśli Wy się pojawicie w tym projekcie, to będziemy razem ten cały projekt tworzyć, dlatego że wszyscy, którzy zainwestują w ten projekt, będą również współwłaścicielami spółki, która zostanie powołana do tego celu, aby przeprowadzić, słuchajcie, remont tych budynków. Przedłużamy te apartamenty o te balkony i wyciągamy ten taras w tą stronę, aby zwiększyć powierzchnię tych apartamentów, dzięki czemu te będą miały o jakieś 3,5 metra więcej, czyli będą miały 27 metrów, 28 może metrów kwadratowych. I tam jeszcze u góry, słuchajcie, jak widać, będzie jeszcze stworzone użytkowe poddasze, czyli będą apartamenty z przeszklonymi frontami, czyli wyobraźcie sobie całą ścianę frontową, jak mamy skos, nie? Całą ścianę frontową przeszkloną, że widzicie z perspektywy Korony drzew, teren wokół. Piękna sprawa. Ci z Was, którzy chcieliby zainwestować w taki projekt, słuchajcie, szczegóły będę przedstawiał może tutaj nie na forum, ale bardziej dla osób zainteresowanych. Chciałbym, aby to było uczciwe dla wszystkich stron. I teraz co mam na myśli mówiąc uczciwe? To, że każda osoba, która zainwestuje pieniądze, która wyłoży te pieniądze i podpisze umowę i nabędzie te udziały w spółce, czyli kupi te udziały, będzie mogła w takim samym stopniu jak inni decydować o tym, czy coś jeszcze będziemy robić. Dlaczego mówię coś jeszcze? Ponieważ tutaj w tej chwili mamy dwa budynki, a docelowo, albo wcześniej można powiedzieć, tych budynków miało być 6. Więc jeśli mowa teraz o 12 apartamentach plus 2 i 2, czyli łącznie 16 apartamentów, moglibyśmy się zastanowić, czy nie można jeszcze, słuchajcie, wybudować kolejnych budynków związanych właśnie z tym terenem. I słuchajcie, dlaczego wracam do tej inwestycji? Bo ja mówiąc wprost, i tak będę szukał inwestorów w dalszej części tego roku. Chciałbym współpracować wtedy na takiej zasadzie, że my dajemy teren, a firma robi tak naprawdę remont tych obiektów. Więc moi drodzy, jeśli chodzi o zarys finansowy, inwestycyjny całego tego projektu, tego przedsięwzięcia, wygląda on następująco. Żeby przeprowadzić remont tych budynków, bądź wybudować, bo być może to będzie bardziej opłacalne, żeby zburzyć i wybudować na nowo te obiekty, czyli ten i ten. Wyliczyłem, że żeby wybudować taki metr kwadratowy, możecie to sprawdzić, do czego Was zachęcam, to jest koszt w granicach od 3,5 tysiąca do 4,5 tysiąca złotych za metr kwadratowy stanu deweloperskiego, w sensie takim, czy są okna, jest dach, są ściany, może tynki albo płyty karton, gips i tak dalej. Więc jeśli uwzględnimy, że wybudowanie takiego metra kwadratowego apartamentu wyniesie nas do 5000, a sprzedaż tych apartamentów, czyli takiego jednego metra, będzie wahała się od 10 tysięcy do 14 tysięcy, to możemy sobie wyobrazić, jaka będzie przebitka tak naprawdę na tych apartamentach. Ja chciałbym do tego projektu zaprosić Was. Dlaczego Was? Bo wymyśliłem sobie w swojej koncepcji, w swoim rozumowaniu, że jeśli dojdzie do budowy, do remontu, do wstawienia stolarki okiennej, do wszystkich prac związanych tak naprawdę z pracami budowlanymi albo remontowymi, to chciałbym, żeby wszyscy udziałowcy, którzy mają takie firmy, które prowadzą jakieś usługi, czyli słuchajcie, na przykład elektryczne, hydrauliczne, ciesielskie, dekarskie, murarskie i tak dalej, mogły w tym projekcie też zrealizować pewne usługi. Dlaczego? Ja zawsze lubię współpracować z ludźmi, z którymi dzielimy się pieniędzmi, słuchajcie. Dlatego, że wiem doskonale o tym, że to pozytywnie wpływa potem na dalszą działalność naszego projektu. Więc wyobraźcie sobie sytuację, kiedy część z Was, część osób z Inwestorów, którzy świadczą usługi, nie wiem, niech to będą nawet parapety, słuchajcie, albo cokolwiek innego, albo wstawianie drzwi, może jeszcze na tym projekcie zrobić pieniądze. Oczywiście nie robiąc tego wysoko, bo wiecie, jeśli mamy na tym zarobić pieniądze, to usługi muszą być na poziomie optymalnym, czyli konkurencyjne ceny za poszczególny etap usługi, wykonania poszczególnych prac budowlanych itd. Więc w moim przekonaniu i według mojego myślenia i według mojej koncepcji, osoby, które chciałyby złożyć ofertę wśród nas i które chciałyby wykonać tą usługę, to ja oczywiście mogę zagwarantować dla Was noclegi, bo to jest dosyć daleko pewnie od niektórych obszarów Polski, bo jesteśmy na Kaszubach, słuchajcie, i żeby takie usługi mogli, słuchajcie, tutaj wykonać. I jeśli sobie uzmysłowimy jedną rzecz, że inwestując, powiedzmy, strzelam, ileś tam tych pieniędzy, możemy zarobić minimalnie 50% wkładanych pieniędzy, to w mojej ocenie jest to bardzo dobra lokata, lepsza chyba niż żadna inna, bo nie wszyscy potrafią flipować, nie wszyscy potrafią kupować działki i sprzedawać je potem z zyskiem. 2 godziny temu, słuchajcie, byłem na posiedzeniu komisji budżetowej gminy Linia, gdzie przedstawiałem im koncepcję między innymi tego Potęgowa, czyli tych apartamentów, które zamierzamy wybudować. Wspomniałem również o działce, słuchajcie, w Miłoszewie, której jestem właściwie współwłaścicielem, gdzie chciałbym przekonać gminę, że działka w Miłoszewie, która sąsiaduje z działkami letniskowymi i z działkami zabudowy jednorodzinnej, mogłaby być ujęta w planie zagospodarowania przestrzennego do roku 2025, bo takie są przewidywania według ustawy, że wszystkie gminy będą musiały do tego roku 2025 roku żyć, przepraszam, do roku 2025 będą musiały wprowadzić nowe plany zagospodarowania przestrzennego. W związku z powyższym chciałbym, aby ta zmiana planu zagospodarowania przestrzennego w miejscowości, gdzie mam tą działkę w Miłoszewie, została ujęta, uwzględniona po to, abym z działki leśnej mógł zrobić działkę rekreacji indywidualnej, działkę letniskową czy tam budowlaną. W związku z tym, słuchajcie, jeśli dojdzie do tego, a jestem cierpliwy, cierpliwość, słuchajcie, pamiętajcie, że cierpliwość jest matką sukcesu. Jeśli ktoś nie jest cierpliwy i myśli, że sobie zarobi w to w ciągu 10, nie wiem, dni, 2 miesięcy czy tam pół roku, to się myli. Żeby zrobić pieniądze, to każdy musi mieć w charakterze, w swojej cechach osobowości coś takiego jak właśnie cierpliwość, słuchajcie, pokora, zrozumienie, akceptacja, kreatywność i tym podobne. W związku z czym chciałbym, abyście to wzięli pod uwagę, aby ten projekt, który Wam teraz przedstawiam, został zrealizowany w ciągu, słuchajcie, myślę 16 miesięcy. Dlaczego 16 miesięcy? Bo jeśli wybudujemy stan surowy, musi poczekać 3 miesiące, posadzka, czy tam nie posadzka, czy tam tynki, wszystko jest to proces, gdzie to musi wyschnąć, abyśmy mogli wprowadzić kolejne ekipy, które będą robiły poszczególne prace instalacyjne. Więc słuchajcie, wymyśliłem sobie taką koncepcję, że udział w tej spółce, która powstanie i która będzie właścicielem tej nieruchomości, słuchajcie, gdyż właściciel tej nieruchomości sprzeda spółce z odroczonym terminem płatności tą nieruchomość o powierzchni prawie 1 hektara za 900 tysięcy złotych. I my teraz, słuchajcie, potrzebujemy 1 600 000 do 2, myślę, że 1 600 000 starczy, aby to wszystko wyremontować, wybudować i przygotować do sprzedaży. Jeśli tych powierzchni, słuchajcie, mamy tutaj ponad 400 metrów po zakończeniu całej tej inwestycji i pomnożymy to przez 10 tysięcy, możemy sobie to łatwo policzyć. 400 metrów kwadratowych razy 10 tysięcy złotych daje to nam kwotę 4 milionów złotych. Więc przy sprzedaży, słuchajcie, tych apartamentów mamy minimalnie 4 miliony złotych. I teraz tak, czy wniesiemy to tytułem pożyczki do tej spółki, bo chciałbym, żeby to było podzielone, że połowę tej kwoty kupujemy te udziały od tej spółki i stajemy się właścicielami, a drugą połowę kwoty pożyczamy. W zależności od tego, która forma opodatkowania będzie dla nas korzystniejsza, dla Was będzie korzystniejsza, przepraszam. Bo ja, słuchajcie, jestem przedsiębiorcą od ponad 20 lat. Lubię płacić podatki, ale tylko na takim poziomie, na którym jest to niezbędne i konieczne. Myślę, że każdy z Was wolałby pieniądze, te, które musiałby przeznaczyć na podatki, zostawić dla siebie. Ja też tak, słuchajcie, myślę, bo ja myślę, że te podatki u nas w Polsce są za duże, ale nie będziemy teraz o tym dywagować ani rozmyślać. Tylko chciałbym stworzyć taki model biznesowy, dzięki któremu to Wy właśnie, dzięki formie opodatkowania, czy to od pożyczki, czy to od udziałów, będzie dla Was korzystniejsza w formie wyciągnięcia tych pieniędzy przy sprzedaży potem już tych apartamentów, czyli z osiągniętego zysku spółki. W moim przekonaniu, jeśli rozłożymy to na dwie wpłaty, czyli wpłata pożyczki zaciągnięta na odpowiednim poziomie oprocentowania rocznego, czyli powiedzmy sobie minimum 10%, a maksymalnie no tyle, ile chcecie, w moim przekonaniu to powinno być 20-25% oprocentowania. I druga forma, że kupujemy udział od spółki, jeden udział 10 tysięcy złotych, to już wtedy wiem o tym doskonale, że i w jednej pożyczce, i w zakupie tych udziałów zarobimy przynajmniej po 25% zysku z założonych pieniędzy. Jeśli ktoś z Was ma jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu. Nie bójmy się ze sobą, znaczy inaczej. Słuchajcie, powiem Wam tak. Jeśli macie chęć zainwestować, jeśli chcecie się dowiedzieć szczegółów, zapraszam Was do kontaktu po to, abym mógł z Wami porozmawiać, przedstawić ten projekt, zapytać też Was, czy macie jakieś swoje uwagi, bo każda uwaga, która wpłynie na sukces tego projektu, jest dla mnie bezcenna. Dlaczego? Bo im więcej głów, im więcej kreatywnych myśli, im więcej wizji, doświadczenia, tym lepiej dla tego całego projektu, słuchajcie. Dlatego ja uważam i nie uważam siebie za alfę i omegę. Ja uważam, że ludzie, którzy mogliby coś wnieść do projektu, to powinni powiedzieć otwarcie. Nawet mam nadzieję, że będzie taka możliwość, żebyśmy się spotkali tutaj osobiście, w sensie razem, wspólnie, jako udziałowcy, jako inwestorzy.
przy jeziorku i żebyśmy mogli sobie posiedzieć jeszcze w tym roku, przegadać sprawę na temat tej koncepcji, na temat tego, co jeszcze możemy tu zrobić, bo tu jest naprawdę obszar, słuchajcie, prawie 1 hektara. Działka, na której się znajdują te budynki, to jest to 7500 metrów, a jeszcze mamy działkę, która będzie dla nas działką, która będzie nas łączyła z linią brzegową jeziora, jakieś 3000 metrów. Łącznie to będzie, słuchajcie, 1 hektar powierzchni, dlatego ja uważam, że to jest ciekawy projekt. Dlatego, wiecie co, ja i tak wiem, że to zrealizuję. Chciałbym z Wami to zrobić, naprawdę. Chciałbym z Wami to zrobić, bo to chyba będzie pierwszy mój projekt, gdzie zapraszam ludzi spoza mojego środowiska, którzy mogliby zainwestować pieniądze w projekt, który będę realizował z Wami, mam nadzieję, ale jak nie, to z innymi osobami, z prywatnymi przedsiębiorcami, których jeszcze nie znam. Ale słuchajcie, naprawdę, na samą myśl o tym, że mógłbym to zrobić z Wami i z Wami zarobić pieniądze, no jaram się takim czymś. Jaram się tym dlatego, że pokażemy wszystkim, że nawet ludzie, którzy się nie znają w ogóle, mogą razem zarabiać pieniądze. Mogą to robić na uczciwych zasadach, mogą to robić wspólnie, partycypować w myśleniach, w kosztach, w projekcie, w tym wszystkim, co jest z tym związane, z zabezpieczeniem i tak dalej. Więc tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o same Potęgowo. Jeszcze raz zapraszam Was serdecznie do Potęgowa, do tego projektu, do Perły Kaszub, słuchajcie, gdzie będziemy mogli wspólnie tworzyć piękną wizję apartamentów w Kaszubskim Parku Krajobrazowym z linią brzegową jeziora, wśród ciszy, przyrody i tak naprawdę miejsca, gdzie jak oddychasz, jak słyszysz ten dźwięk ptaków, świerszczy czy tam innych jeszcze zwierząt. Słuchajcie, tu wiele razy przebiegła jakaś sarenka, jakiś jeż przeszedł czy coś takiego. Naprawdę to jest fajny teren. A jeśli słuchasz, a ja rozmawiam z ludźmi wiele, naprawdę tutaj jeśli widzę kogoś miejscowego i ktoś przychodzi i mówimy sobie dzień dobry, ja rozmawiam ze wszystkimi, których tutaj poznaję, to wszyscy mają te same jedno zdanie na temat tego, co tu kiedyś było i co mogłoby być. Więc jeśli 99% ludzi, z którymi rozmawiam, mówi mi o tym, słuchajcie, że brakuje tutaj miejsca, gdzie powinna być plaża, wypożyczalnia sprzętu wodnego, gastronomia, miejsce do wynajmu apartamentów, to ja wiem o tym, że to jest bardzo dobry kierunek i dlatego będę to realizował. Moi drodzy, nie omieszkałem Wam pokazać też jeziora, które znajduje się kilkaset metrów, albo nawet kilkadziesiąt metrów w sumie od mojego domu, więc teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Więc moi drodzy, zrobiliśmy tutaj taki pomost. Widać, jest kajak, jest łódka. Wchodzą na pomost i wiecie, co Wam powiem? Że ten widok tutaj, który dzieli tak naprawdę dwa jeziora, Potęgowskie i Czarne, jak widać, jest naprawdę superowy. Ja zaraz się wykąpię w tej wodzie, bo jest gorąco, jest fajny klimat i chciałbym to zrobić, ale też chciałbym Wam trochę opowiedzieć dalej o tej działce, którą chciałbym Wam przedstawić i Was zaprosić do współpracy.
Moi drodzy, woda jest naprawdę superowa. Więc jeśli mowa o takiej perle Kaszub, przepraszam, i o inwestycji, słuchajcie, na którą chciałbym Was zaprosić, to tak naprawdę jest to pierwszy raz, gdzie będę robił taki projekt z osobami, których nie znam. Zazwyczaj jak znalazłem działkę, która była interesująca i gdzie nie miałem kapitału, to zapraszałem ludzi, których znałem. Tym razem, przepraszam, moi drodzy, jest taka sytuacja, że jest duży kapitał potrzebny do tego, aby to wyremontować. Więc ja sobie pomyślałem, czekajcie chwilę, fajna woda. Więc ja sobie pomyślałem, moi drodzy, że tym razem zaproponuję Wam, słuchajcie, współpracę. Dlaczego? A dlaczego nie? Dlaczego mielibyśmy razem nie zrobić fajnego deala? Dlaczego mielibyśmy razem nie zainwestować? Dlaczego powinniśmy razem to zrobić? Dlatego, że współpraca opiera się na zaufaniu. Dlatego, że jak mnie znacie z tych odcinków, wiecie o tym doskonale, ja jestem osobą, która ma swoje standardy, swoją etykę, swoje podejście i swój światopogląd. I ja, tworząc swoją historię życia, zawsze opieram się na zaufaniu, na uczciwości. Teraz mam już 40, tak naprawdę już mi nie zależy na tym, żeby osiągać coś, co nie jest w moim zasięgu. Teraz robię to, na co mam ochotę. I dlatego z tego miejsca chciałbym Was serdecznie pozdrowić i chciałbym Was serdecznie zaprosić do tego, abyście pomyśleli nad tym, czy chcecie zainwestować w ten teren. W ten teren, który jest, słuchajcie, naprawdę tu jest cicho, jest spokój naprawdę. Tu generalnie mamy zrobić jeszcze, w tym miejscu mamy zrobić, słuchajcie, jeszcze bar z takim pomostem, z takimi powiedzmy stolikami, gdzie jak będziesz chciał sobie albo chciała sobie wypić ze swoim partnerem albo partnerką lampkę wina przy świecach, o zachodzie słońca albo o wschodzie słońca nawet z rana, to możesz sobie przyjść i sobie tutaj w tym oto plenerze wypocząć, gdzie, słuchajcie, w wakacje, czyli powiedzmy sobie nawet od wiosny, od maja do jesieni, do września mamy piękny teren, naprawdę. Dlatego Was serdecznie zapraszam do tego, ponieważ kto nie ryzykuje, słuchajcie, kto nie spełnia się i nie realizuje, to nie jest człowiekiem zadowolonym. A ja jestem zadowolony z tego, co jest, z tego, co robię i z tego, co tak naprawdę będę jeszcze robił w przyszłości. Więc, moi drodzy, dajcie znać, czy chcecie zainwestować w apartamenty, które znajdują się 300 metrów tam. Tak po linii prostej z widokiem, słuchajcie, bo to jest na wzniesieniu na to jezioro, gdzie tu będzie przygotowana, słuchajcie, plaża, miejsca, kawiarnia albo restauracja, jeszcze tego nie wiemy.
I tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i realizujcie swoje cele, słuchajcie, bo ja zacząłem wiele lat temu i dzięki temu, słuchajcie, jestem w miejscu, w którym jestem i jestem zadowolony z tego. I nie mówię, że to dlatego, żeby się pochwalić, bo to nie jest moją chęcią ani intencją, żeby się chwalić tym, co zrobiłem. Chciałbym Wam w ten sposób pokazać i przedstawić, że warto realizować swoje marzenia i cele. Nawet jeśli cały świat wokół Was nie sprzyja Wam, czyli społeczność, powiedzmy jakieś sytuacje, które się dzieją, zawsze warto być cierpliwym, mieć w sobie trochę pokory i tak naprawdę wiedzieć w głębi serca, że jest to osiągalne, bo jest. Moi drodzy, wracając z plaży, zaszedłem do swojego tiny house'a, bo chciałbym Wam też pokazać, słuchajcie, w tej chwili zacząłem budować tutaj domek dla jednej córki, domek na drzewie, dla drugiej córki zbudowałem, słuchajcie, dla drugiej córki zbudowałem podjazd tak naprawdę, dzięki któremu będzie mogła się poruszać, bo ona się porusza na wózku inwalidzkim, Marcelina. Teraz chodzę na taras, który zbudowałem jakieś 3 tygodnie temu, muszę go odmalować tak naprawdę, żeby on był w tym samym kolorze, co widzicie za mną te ściany. Widoki, słuchajcie, chyba mam fajne, tak według mnie, bo jest tak naprawdę wszędzie zieleń, są drzewa. Mam jedną huśtawkę dla jednej córki, drugą huśtawkę dla drugiej córki, grill. No i tam się buduje tak naprawdę docelowo, jeśli chodzi o domek letniskowy. Dlaczego tak naprawdę tutaj przyszedłem, słuchajcie, moi drodzy, bo ja kiedyś budowałem tego tiny house'a tak naprawdę nie wiedząc dlaczego. Teraz już wiem dlaczego. Słuchajcie, moją intencją taką głęboką, taką podświadomą było to, aby właśnie w nim teraz przebywać. Więc słuchajcie, jeśli czasami Wam się wydaje, że budujecie coś bez sensu, to pozwólcie się ponieść intuicji, podświadomości, bo ja nie wiedziałem, słuchajcie, że tu będę siedział tak naprawdę. Myślałem, że sprzedam tego tiny house'a i zrobię powiedzmy z 30 tysięcy. Ale 30 tysięcy, słuchajcie, no nie są pieniądze. Warte jest to, żeby, słuchajcie, sobie siedzieć tak naprawdę na tarasiku, przebywać. Przyjeżdżam tutaj za 3 dni ze swoją rodziną, odpocząć trochę. Może porąbię te drzewo, które mam tutaj, zobaczcie, bo ścieli nam gałęzie. Muszę te całe drewno tutaj, słuchajcie, porąbać, aby mieć na następny rok, słuchajcie, do tego domku, jak już będę tam sobie grzał kominkiem czy coś takiego. Więc tyle, moi drodzy. No z tego miejsca, oprócz tego, że chciałbym Was zaprosić do Perły Kaszub, to chciałbym Was też może zaprosić w przyszłości do mojego domku, bo będę chciał go wynajmować. Jeśli mielibyście chęć i czas w następnym roku na wynajem takiego domku, a przy okazji ze mną wypić lampkę wina, szampana, może piwka, może kawy, to zapraszam Was serdecznie. Będziemy rozmawiać na tematy biznesowe, życiowe, społeczne i tak dalej. Tyle, moi drodzy, powoli będę kończył, jadę z powrotem do Elbląga. Jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Wszędzie drzewa liściaste, słuchajcie, potężne. Ta gałąź, która jest z tyłu, jak widzicie nade mną, to jest ta, którą ściąłem, którą widzicie właśnie tutaj z tej strony.
Tyle, fajny plener. Ja się cieszę, naprawdę. Wy też, jeśli macie taką możliwość, trzymam za Was kciuki i czerpcie z tego korzyści, słuchajcie, nie tylko przyjemności takie, słuchajcie, fizyczne, jakieś tam powiedzmy, ale też takie wewnętrzne, kiedy możecie się zresetować, odpocząć, naładować baterię i iść dalej do celu. Trzymajcie się, hej.